Dzisiaj będzie o gdybaniu. Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejny piątek na moim vlogu. To gdybanie zdarza się każdemu z nas. Co by było, gdyby? Gdybym zrobiła inaczej, gdybym powiedziała inaczej, podjęła inne decyzje, nie byłabym tu, gdzie jestem, nie byłabym taka, jaka jestem. Mimo tego, że nie mam wpływu na przeszłość, chciałabym kreować przyszłość. Więc myśląc, co by było, gdyby, nie zajdziemy daleko. Są to gdybania, a w każdym gdybaniu to, co najistotniejsze, to uświadomienie sobie, że kiedy wybieramy inną rzecz, innym rzeczom mówimy nie. Kiedy decydujemy się na coś, zrezygnujemy z innych rzeczy. Gdybym dzisiaj, teraz nie nagrywała dla Was filmiku, pewnie robiłabym coś innego. Albo zupełne nic. No właśnie, czy to zupełne nic jest możliwe? Nie, ponieważ nasze działania zawsze mają jakieś efekty w postaci tego, że powstają jakieś wytwory tego, co robimy, albo one nie powstają. Czas jest produktywny lub nie. Ten nieproduktywny czas warto zamieniać na to, żeby był to czas chociażby odpoczynku, czas skupienia, czas, w którym uczymy się czegoś nowego o samym sobie, albo uczymy się czegoś nowego na temat tego, w jaki sposób możemy się odprężyć. Chciałabym, żeby kiedy do naszej głowy przychodzi myśl, co by było, gdyby, żebyśmy mogli uświadomić sobie, że wtedy teraźniejszość wyglądałaby nieco inaczej, ale niekoniecznie lepiej, bo nie wiemy, co będzie jutro, więc nie wiemy, co by było, gdyby. Życzę Wam tego, żebyście jak najmniej w swoim życiu zastanawiali się nad takimi różnymi opcjami z przeszłości, na które już nie macie wpływu, a jak najwięcej potrafili cieszyć się teraźniejszością i zauważać te dobre aspekty teraźniejszości i dobre aspekty decyzji, które podejmujecie na tu i teraz. Życzę Wam też dużo spokoju i uśmiechu, bo kiedy jesteśmy spokojni, kiedy jesteśmy szczęśliwi, zazwyczaj możemy skupić się na teraźniejszości, bo to ona jest. Jutra już nie ma, bo ono było, a ju- nie, <laughs> bo jutro już nie, jeszcze nie ma, bo dopiero przyjdzie albo i nie, a wczoraj już nie ma, bo wczoraj już było. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia już w przyszły piątek.